Zaczynamy ćwiczenia, zadanie ułamek liczby. Jak liczymy ułamek z jakiejś liczby, to mnożymy ten ułamek razy tą liczbę. I przykłady. Podpunkt A. dwie trzecie liczby dwanaście to, czyli jeżeli chcemy policzyć, ile to jest dwie trzecie z liczby dwanaście, to musimy ten ułamek, czyli dwie trzecie, pomnożyć razy dwanaście, czyli jak mnożymy ułamek razy liczbę, to liczbę, jeżeli jest Wam tak łatwiej, można też sobie zapisać w postaci ułamka jako dwanaście pierwszych. I teraz, jeżeli mamy już takie mnożenie, to pamiętamy, że w mnożeniu można skracać na krzyż. Patrzymy, czy trójka z dwunastką mają taki sam dzielnik. Szukamy największy wspólny dzielnik, czyli trójka, bo dwanaście przez trzy się dzieli i trójka też się dzieli na trzy. Czyli sobie skracamy. Jak trzy podzielimy na trzy, będziemy mieć jeden, dwanaście na trzy to cztery. No i teraz mnożymy licznik z licznikiem, mianownik z mianownikiem. Czyli dwa razy cztery to jest osiem, jeden razy jeden to jeden, a osiem pierwszych to osiem. Podpunkt B. cztery siódme liczby dwadzieścia jeden to. Czyli mnożymy sobie ułamek razy tą liczbę. dwadzieścia jeden możemy zapisać, jeżeli tak jest nam łatwiej, jako dwadzieścia jeden pierwszych. I patrzymy, czy siódemka i dwadzieścia jeden da się skrócić przez tą samą liczbę. siedem i dwadzieścia jeden dzieli się na siedem, dlatego dzielimy siódemkę na siedem, to jest jeden i dwadzieścia jeden na siedem to jest trzy. I wykonujemy mnożenie, czyli mnożymy liczniki, cztery razy trzy to dwanaście, mnożymy mianowniki, jeden razy jeden to jeden, dwanaście pierwszych to dwanaście. trzy piąte z sześćdziesięciu minut to. Tutaj tak samo, jeżeli liczymy ułamek z jakiejś wielkości, to też mnożymy ten ułamek razy tą liczbę, czyli trzy piąte razy sześćdziesiąt pierwszych. Piątkę z sześćdziesiątką możemy skrócić na pięć, czyli pięć dzielimy na pięć, wynik będzie jeden, sześćdziesiąt na pięć, wynik będzie dwanaście. Mnożymy liczniki, trzy razy dwanaście to trzydzieści sześć, jeden razy jeden, jeden, trzydzieści sześć pierwszych to trzydzieści sześć. Podpunkt D. trzy piąte z czterdziestu pięciu minut to. Mnożymy trzy piąte razy czterdzieści pięć, zapisujemy jako trzy piąte razy czterdzieści pięć pierwszych, skracamy piątkę z czterdziestką piątką na pięć, to jest największy wspólny dzielnik dla tych dwóch liczb. pięć podzielić na pięć to jest jeden, a czterdzieści pięć na pięć to dziewięć. Mnożymy liczniki, trzy razy dziewięć dwadzieścia siedem, jeden razy jeden to jeden, a dwadzieścia siedem pierwszych to dwadzieścia siedem.